Anon level 30. Bądź na utrzymaniu matki, od kiedy wyjebali cię z pracy w kostnicy. Przynajmniej nie jesteś już prawiczkiem. Wygryw. Po 3 bezrobotnych latach matka nie wytrzymuje. Każe wypierdalać. Zabierz ze sobą najcenniejsze rzeczy. Ciuchy, szczoteczkę, papier toaletowy, wydrukowane 2000 memów z wadowickim pedofilem i jedzenie. Wyjdź z domu i myśl, gdzie by tu zarobić. Nic ci nie przychodzi do głowy. Spędź pierwszą noc na ławce w parku. Pierwszy dzień. Sprawdź zachodnie wybrzeże Lubuskiego, aż do granicy. Żeby było szybciej, zajeb jakiemuś dziecku rower. Około 21:37 uświadom sobie, że na zachodzie nie ma pracy. Kurwa, jak to dziwnie brzmi po polsku. Noc spędź w pięciogwiazdkowym hotelu. Wykupiłeś pokój poprzez handel wymienny z recepcjonistą. Zapłaciłeś największą możliwą cenę. Straciłeś memesy. Smutna żaba JPG. Z samego rana wybądź po granicy Lubuskiego na północ. Po drodze spotkaj miłą dziewczynę. Zakochaj się. Czuj, że ona też cię lubi. Razem jedziecie na wschód Lubuskiego w poszukiwaniu pracy. Gdy dojeżdżacie do granicy województwa, wreszcie znajdujecie pracę. Prostytutka w domu publicznym Czarny Lotus. Dziewczyna obiecuje, że będzie zarabiać na waszą dwójkę. Nie możesz myśleć, jak dziewczyna, którą kochasz, jest ruchana i ci za to płaci. Zostaw szarą myszkę i pojedź do najbliższego parku. Połóż się na ławce wśród drzew. Miej świadomość, że jesteś tchórzem i zostawiłeś dziewczynę. Kurwa. Jutro z samego rana po nią wrócisz. Obudź się rano, wstań z ławki i szukaj roweru. Kurwa, gdzie on jest? Nie mogli ci go zajebać. Zacznij patrzeć po drzewach. Może był wiatr, może ktoś go wrzucił. Nie ma go nigdzie, kurwa! Zabrali ci ostatnią nadzieję na miłość, jebani wschodni Lubuszczanie. Możesz iść, albo dalej szukać roboty, albo wrócić do dziewczyny. Nie możesz zmarnować ani grama jedzenia, ani kropli wody. Ze łzami w oczach wyrusz na południe. Jesteś największym przegrywem. Miej ochotę umrzeć. Ze świadomością swojego przegrywu dojdź na południe województwa. Po drodze nie mijałeś już żadnych rowerów. W połowie drogi skończyła ci się woda i jedzenie. Jesteś chudy, wysuszony i cały czerwony. Już praktycznie czołgasz się po ziemi. Ze wzgórza zobacz w palącym słońcu małe osiedle. Wizja ukrycia się w cieniu szarych bloków jest kusząca. Zejdź ze wzgórza i rusz w stronę osiedla. Po długiej drodze miej pozdzieranie dłonie. Wreszcie możesz się zanurzyć w błogim chłodzie zacienionej trawy. Połóż się. Leż tak godzinę, dwie. Już myśl, że umarłeś. Nagle na ramieniu czujesz czyjś dotyk. Otwórz oczy. Miło wyglądający cygan się do ciebie uśmiecha. Pomaga ci wstać. 20 minut później siedzisz na jego osiedlowym targu i opowiadasz swoją historię. Cygan chce ci wytłumaczyć, że praca jest na zachodzie. No debil, przecież byłeś na zachodzie. Cygan oddał ci swoją kanapkę i herbatę z termosa. Spyta, jak się nazywa twój wybawca. Widzisz jego chwilowe zmieszanie, jednak zaraz znów się uśmiecha.
Ferdynand przedstawia ci się. Nie zastanawiaj się nad tą chwilą konsternacji. Cygan cię napoił i nakarmił. Wieczorem dał ci się przespać w swoim targu. Piszę targ w cudzysłowie, bo to był parasol ogrodowy otoczony biurkami. Nie chciałeś spać w jednym łóżku z obcym mężczyzną. Nawet śpiąc na trawie poczułeś wiercenie w jelicie. Jebać. Jak się okazało, Ferdek poszukiwał pracownika. Więc znalazłeś pracę. Żałuj, że nie dopytywałeś. Dowiedz się, że Ferdynand ma ciężarówkę. Ty musisz pakować jego parasol i biurka na pakę. Od tej pory jeździcie po całym kraju. Grajcie na dosłownie każdym weselu. Poznajcie wielu organizatorów, zajebistych ziomeczków, prawilne dresiki, kurewki i części napędowe od roweru. Wiele różnych osób. Na każdej imprezie musicie grać co najmniej 10 minut. W miarę szybko nauczyłeś się grać na harmonijce ustnej Ferdzia. Już po 50 weselach umiałeś grać Już cyganie czekają z muzyką. Żeby piosenka miała sens, Ferdziu maluje cię brązową farbą przed koncertami. Przez rok wspólnej gry się zaprzyjaźniliście. Kiedyś dostaliście wezwanie na wesele Sebiksa i Karyny. Niestety tam pojechaliście. Musieliście, przygotowując mikrofony do waszego wzrostu, oglądać najebanych Sebiksów. Bili się i ruchali z kim popadło. Patrz na to z niesmakiem. Dlaczego musimy przyjeżdżać na każde wesele? Spytaj stłumionym głosem. Ferdek patrzy na ciebie z szarmanckim uśmiechem. Bo dziś prawdziwych cyganów już nie ma. Odpowiada swoim jakże aksamitnym głosem i mruga do ciebie okiem. Zagrajcie im na szybko, już cyganie czekają. Nagle sebiksy wam przerywają. Kurwa, jakie gówno! Puść ta króla popusia! Patrzycie na zegar. Zagraliście dopiero minutę. Musicie słuchać przez 9 minut popka. Kurwa twoja zajebana mać była. Słuchając klubu Go Go Ferdek płacze. Dlaczego? Czemu oni tak kaleczą muzykę? Kurwa! Też tak sądzę, Ferdziu. Pocieszaj go. W końcu klub Go Go się kończy. Ferdek już nie płacze. Zaczyna się cygan zaraz ci sprzeda dywan. Nagle twarz Ferdynanda się rozpromienia. Chodź Anon, mam pomysł, mówi lekko ochrypniętym głosem. Czekacie do nanosekundy, aż minie 10 minut. Odbębniacie kolejne wesela i jedziecie do domu. Po drodze Ferdek zajeżdża do Biedronki. Bez wyjaśnienia biegnie do sklepu. Czekaj chwilę. Nagle Ferdek wybiega ze środka. Pod pachami dywany. Anon, kurwa, odpalaj silnik! Przekręć kluczyk w panice. Silnik warczy. Ferdek otwiera drzwi. Wrzuca do szoferki dywany. Przyciskają cię. Ledwo oddychasz. Wsiada. Zobacz nadbiegających ochroniarzy. Ferdynand odjeżdża. Przyspieszacie. 20 na godzinę, 50, 70, 80, 90, 100 na godzinę. Zgubiliście ich już dawno. Zatrzymujecie się na najbliższym osiedlu. Anon, dywany im zajebałem.
Kurwa, dlaczego mnie to nie dziwi? A no tak, moje życie jest zjebane, zapomniałbym. Zacznijcie sprzedać dywany. Pół roku później wstań z sypialnego dywanu, bo łóżka za drogę. Ferdek ty chuju. Dzwoni telefon. Ferdek, gdzie jesteś? Wstań. Odbierz. Słyszysz znajomy, zmysłowy głos. Halo? Na pewno gdzieś już słyszałeś tę panią. Nieważne. Przyjmij zamówienie. Nad wschodnim biurkiem przeskakuje Ferdzio. No elo, już jestem, mówi. Mamy wezwanko. Powiedz z uśmiechem. Cygan ucieszony. Do wieczora sprzedajecie jeszcze parę dywanów. Nadchodzi wieczór. Dzisiaj nie ma dużo wesel. Sprawdźcie adresy, ustalcie trasę. W drogę. Odwalcie jedno wesele, drugie, jedźcie na trzecie. Nagle wszystko zrozum. Złap kierownicę. Ferdek zdziwiony. Ferdynand, zawracaj. Jego wzrok mówi, o chuj ci chodzi. Przekręć kierownicę. Moja dziewczyna się żeni. Ferdek zawraca, jedziecie na wschód. Pół godziny mija, nagle słyszycie muzykę. Oczy cygana się rozszerzają. Skręca w kierunku, z którego dobiegają dźwięki. Co jest murwa? Widzicie światła, słyszysz słowa. Prawdziwa dama to twoja mama, to twoja mama. Kurcze bele, nie, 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 kurwa, no nie! Ferdek wjeżdża na plac dla fanów i na kilku fanów, ale chuj, wyskakuje z szoferki, wyjdź za nim, Ferdek, wracaj! Nie reaguje, wchodzi na scenę, ochroniarze próbują mu przerwać, ale wali ich na łokieto. Staje przed popusiem, patrzy mu w oczy, Popek nie do końca ogarnia. W momencie, w którym wszystkie światła padają na Ferdka, on mówi: co ty, kurwa, robisz z muzyką? Sapiąc z każdym słowem z wściekłości. Wszyscy patrzą na ich dwójkę. Nagle Ferdek zaczyna śpiewać. Najpierw cicho, pod nosem. Zaraz zaczynasz rozumieć słowa. W końcu dochodzi do darcia pizdy. Siabarabaraba, more! Czekaj, kurwa, czekaj, to jest przecież ten sławny cygański śpiewacz, to jest jebany Don Wasyl, a ty jesteś jebanym debilem, nie zauważyłeś tego przez tyle lat. Don Wasyl właśnie kończy Amore. Fani Popka biją mu brawo, Popek płonie ze wstydu, aż mu białka wybielały, klęka i całuje Don Wasyla po stopach. O chuj, za długo stałeś, musisz biec na wesele. Pożycz od Wasyla auto. Cygan cię goni, ale najpierw wszyscy fani muszą go dotknąć. Chwilę później jesteś już na weselu. Wejdź do wykwintnej restauracji. Gdzie jest panna młoda? Wydrzyj się na całe wnętrze. Jakiś siwy typ się na ciebie patrzy. No, <laughs> młodzi się przyspieszyli noc poślubną. <laughs> I pokazuje na schody. Wbiegnij na nie. Pokonaj je dwoma susami. Na górze są trzy pary drzwi. Wbij się w pierwsze lepsze z buta. Zgadłeś. Zobacz, jak twoja ukochana siedzi na łóżku, a przed nią stoi typ bez spodni. Nie wytrzymaj. Zaatakuj go, zanim się obróci. Wskocz mu na plecy. Siedź mu na barana. Nikola, kurwa, kocham cię! Krzycz do dziewczyny. Halo, kurwa! Chłop mnie rucha w dupę! Krzyczy pan młody. Wtedy go rozpoznajesz. To znany polski pasto streamer Rafonix. Z szoku go puszczasz. Rafon się odwraca i wypierdala ci blacharę na oczodu. Zemdlej. Obudź się chwilę później. Patrz, jak Rafonix rucha miłość twojego życia. Dalej udawaj nieprzytomnego, żeby Rafon cię nie bił. Wtedy do pokoju wchodzi stary panny młodej i wyrzuca cię z budynku. Gdy zamykają się drzwi, możesz się podnieść. Uklęknij na kolana. Płacz nad swoim losem. Nagle słyszysz kroki. Ktoś do ciebie podchodzi. Łzy rozmazują sylwetkę. Nikola? Spytaj z nadzieją. Osoba podchodzi bliżej. Widzisz ją wyraźniej. Don Wasyl patrzy na twoje limo z politowaniem. Płacz jeszcze głośniej. Hej, Anon. Cygan zaczepia cię delikatnie trzęsąc ramieniem, jak wtedy, gdy go poznałeś. Spójrz na niego. Pomaga ci wstać, jak kiedyś. Patrzycie na siebie. Obaj milczycie. Chwila ciszy, żeby zbudować napięcie. Don Wasyl podbija ci drugie oko. To za samochód, chuju. Wróćcie do ciężarówki. Pojedźcie na kolejne wesela. Po wszystkim rozłóżcie parasol na jakimś osiedlu. Po odjebaniu takiej maniany już nikt nie zaprasza was na swoje wesela. Pewnego dnia okazuje się, że to nie była Nikola. Ona dalej obciągała w jakimś srajdole na wschodzie. Rozjebałeś obcym ludziom i Rafoniksowi wesele. Do końca życia sprzedawaj dywany z Don Wasylem.